Lasy bieszczadzkie to nie tylko osobliwości przyrodnicze, ale również wielka historia, często zagrzebana wręcz pod ziemią. I jeżeli się trafi na takiego leśniczego jak Mariusz Kobus z Nadleśnictwa Cisna, to tę historię można czytać u niego w kancelarii po prostu. Taka pieczątka znaleziona w potoku. Skąd pochodzi?
W, Rost w Roztokach Górnych. No, pieczątka, pieczątka jest ciekawa, ciekawą historię ma, bo została znaleziona przez pracowników leśnych w Roztokach Górnych, w miejscu, gdzie był tartak. W, w okresie to było jeszcze zaborów austriackich. Był tam tartak i ta pieczątka musiała służyć do znakowania drewna. Właściciel ówczesny, bo to są zapewne inicjały właściciela, który był W I albo I M, raczej W I może tak tego.
W I lub I.
No i ten właściciel znaczył sobie to drewno. Pewnie już gotowe elementy, przerobioną, tar-, znaczy tarcistę przerobioną z drewna okrągłego, bądź coś tam, może i całe drewno, czy też drewno opałowe. No w taki sposób znakowało się kiedyś.
W każdym razie historia dawnego leśnictwa.
Tak, historia, dokładnie, historia dawnego leśnictwa. Otóż to.
Ale były też wojenne artefakty znajdowane,
O tak, tak, na przykład tutaj mam takie, takie coś, klamra e, carska. No taka ciekawostka znaleziona e, w Żubraczym, e, w miejscu starej leśniczówki. E, tak domniemam, że e, była to skrzynka amunicyjna. Skrzynki amunicyjne z okresu carskiego. Carskie skrzynki amunicyjne były e, takie obite taką blaszką e, cynową i ta skrzynka musiała być owinięta dodatkowo pasem, bo zachował się i zaczep, i pas. Spłonęło to wszystko, została ta cyna z tą klamerką tutaj przepalona.
przepalone i
Tak, widać tu resztki nawet o węgla jakiegoś takiej spalenizny. No, taki ciekawy artefakt po prostu. Też przez przypadek zupełnie takie, takie coś zostało tam znalezione.
w zbiorach oprócz tych metalowych artefaktów jest sporo tych zdjęć, jakieś stare artykuły o Bieszczadach.
No to taka ciekawostka, to też takie moje zainteresowanie, po prostu interesuję się historią regionu, okolic Cisnej i ogólnie Bieszczad. I szukam po prostu gdzieś tam, ktoś coś mi podrzuci albo sam gdzieś znajdę takie właśnie artykuły z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czasami się uda i starsze, bo gdzieś tam też mam w swoim zakamarku artykuły o właśnie tutaj naszych okolicach. Taka historia, że tak powiem.
No to wspomnijmy, bo na przykład historia, która działa się nie tak dawno, schronisko na Łopienniku.
Tak, schronisko na Łopienniku, które już nie istnieje, opisani właściciele, jak oni tam sobie żyli, też taka, taka fajna, jak budowano w latach pięćdziesiątych bieszczadzką kolejkę leśną.
I jak lokomotywa wpadła,
Tak, właśnie jak wpadła na rusztowanie mostu tu w Cisnej. Bardzo fajne zdjęcia tutaj też, bo tam jest z jednej strony, tutaj jest drugie takie zdjęcie z tą lokomotywką. Pokazane, jak ręcznie się kiedyś budowało to torowisko kolejki, tabun ludzi, wszystko przekopywał to ręcznie, prawda?
Tam gdzieś już widać jakieś tam betony na te przepusty. No wszystko to było wtedy tak robione bardziej prowizorycznie jak teraz. Nie było tego ciężkiego sprzętu, wszystko było ręcznie robione i tutaj jest to właśnie bardzo fajnie pokazane na tych zdjęciach. Tą, tą, ten ogrom pracy ludzkiej, prawda, włożony w budowę tej kolejki bieszczadzkiej.
Jeszcze jedna ciekawostka. Chleb wypiekano w nadleśnictwie. To właśnie chleb wypiekany w nadleśnictwie Stuposiany, w piwnicach te, tego nadleśnictwa.
O, tak, w Stuposianach.
Jeśli teraz wziąć pod uwagę, że wchodzimy do leśniczówki, do kancelarii, to w tej leśniczówce nie tylko zarządza się lasem, ale również można dotknąć historii bieszczadzkiego lasu.